Druhowie i druhny z Ochotniczej Straży Pożarnej w Sułkowicach znów w działaniu, ekodziałaniu, a dokładniej w ekodziałaniu Ekostraży w Świętokrzyskim.
W ramach tegorocznej edycji Programu Priorytetowego Edukacji Ekologicznej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie realizujemy zadanie wraz z jednostką OSP pod nazwą ekoStraż w Świętokrzyskim. Tegoroczny projekt realizowany jest na terenie gminy Sułkowice i nosi nazwę Wiosenne Ekoporządki. Druga część projektu pod nazwą ekoStraż w Świętokrzyskim realizowana jest w województwie świętokrzyskim, m.in. w Ośrodku Edukacji Przyrodniczej w Umianowicach.
W kwietniu 2025 roku odbył się Dzień Ziemi, w ramach którego zorganizowane zostało wydarzenie ekologiczne happening pod nazwą Wiosenne Ekoporządki w gminie Sułkowice. Uprzątnięte zostały śmieci z lasów, rzek i innych miejsc zanieczyszczonych i wskazanych przez mieszkańców. W akcji wzięły udział dzieci ze szkół podstawowych i młodzieżowe drużyny pożarnicze, w sumie około 500 osób. W ramach akcji przygotowane zostały także plakaty informacyjne, a uczestnikom dostarczono oczywiście worki i rękawiczki niezbędne do wykonania tej ekomisji. Drugim elementem edukacji ekologicznej realizowanym w okresie letnim były dwudniowe warsztaty ekologiczne dla grupy 90 dzieci w Ośrodku Edukacji Przyrodniczej w Umianowicach, w Muzeum Wsi Kieleckiej, Gospodarstwie Rybackim Biała Nida oraz na obszarze Natura 2000. Pierwszego dnia dzieci odbyły bezpłatne warsztaty w Ośrodku Edukacji Przyrodniczej w Umianowicach. Obejrzały Nidarium, wielkogabarytowe akwarium odwzorujące życie w rzece Nidzie. Uczestnicy skorzystali także z ekotransportu, przejażdżki drezynami, podczas której można było obserwować faunę i florę Ponidzia. Dzieci wraz z przewodnikami udały się także na wyprawę plenerową, gdzie uczyły się rozpoznawać gatunki roślin i drzew oraz prowadzić obserwacje dzikich zwierząt z ambon.
Dzieciaki na tych warsztatach uczą się, jak szanować przyrodę, dowiadują się o różnych rzeczach przyrodniczych.
W ramach warsztatów w Muzeum Wsi Kieleckiej uczestnicy wypiekali wiejski chleb, poznali proces uprawy zdrowych i ekologicznych warzyw i owoców oraz zgłębili tajniki procesu twórczego ekologicznych naczyń na kole garncarskim.
Wspaniała inicjatywa, wspaniałe przedsięwzięcie, gdzie możemy dać dzieciakom trochę lekcji historycznej. Jesteśmy dzisiaj w skansenie na Muzeum Ziemi Wsi Kieleckiej. Dzieciaki mogą zaczerpnąć wiadomości i zobaczyć, jak wyglądało dawne życie tutejszych ludzi wkoło, tutejszych osadników różnych wiosek.
Na koniec dnia odbyło się ognisko z kiełbaskami, w trakcie którego leśnik, przyrodnik omówił podstawy leśnego savoir-vivre'u, ekoturystyki i sposobów radzenia sobie w lesie. Drugiego dnia warsztatów wykładowcy uniwersyteccy wraz z właścicielem gospodarstwa rybackiego, doktorem ichtiologii, przeprowadzili cykl warsztatów i zajęć dotyczących ekologicznej hodowli ryb, procesów przyrodniczych zachodzących w naturalnych zbiornikach i na terenie gospodarstwa rybackiego, doboru roślin i ryb, które w sposób naturalny utrzymują równowagę biologiczną i czystość w zbiornikach. Wykładowcy omówili również procesy hydrologiczne i obieg wody w środowisku naturalnym.
Jesteśmy w Karsznicy koło Jędrzejowa w województwie świętokrzyskim. To tutaj w gospodarstwie rybackim Biała Nida, w gospodarstwie ekologicznym, nasi strażacy, druhny, druhowie i młodzieżowa drużyna pożarnicza z terenu naszej gminy mają okazję uczestniczyć w warsztatach ekologicznych. Cały projekt Ekostrażacy w Świętokrzyskim, finansowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w ramach edukacji ekologicznej, pozwala na to, aby zapoznać się między innymi tutaj w tym gospodarstwie z tym, jak przebiega hodowla ryb, jak te najpopularniejsze gatunki ryb, pstrąg, karp, jesiotr są hodowane, jak wzrastają i w jaki sposób trafiają już na nasze stoły. To wszystko dzięki właśnie zaangażowaniu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, za co dziękujemy, bo to dobry przykład i ciekawa lekcja dla tych najmłodszych adeptów sztuki pożarniczej, ale przede wszystkim dla dzieci i młodzieży.
Prawdziwą gratką dla młodych ekoodkrywców był spływ edukacyjny Białą Nidą, obserwacje fauny i flory obszaru Natura 2000. Przez realizację tego projektu Ochotnicza Straż Pożarna w Sułkowicach odpowiedziała na potrzeby społeczeństwa w zakresie edukacji ekologicznej w ujęciu lokalnym, to jest dla najmłodszych mieszkańców gminy Sułkowice i okolicznych miejscowości.
Znajdujemy się właśnie nad pięknym zalewem w Pińczowie. Wczoraj byliśmy też w Muzeum Wsi Kieleckiej, gdzie podziwialiśmy przepiękne zabytkowe domki oraz poznawaliśmy, jak wyglądała praca ludzi w dawnych czasach. Były też różne gry, zabawy oraz dowiedzieliśmy się dużo o ekologii oraz o bezpiecznym biwakowaniu.
Mieliśmy ognisko, grę terenową, poznaliśmy nidarium tutaj.
Poznaliśmy jakby faunę, florę rzeki Nidy, jakie ryby tam żyją, różne gatunki. Mogliśmy się zintegrować z innymi młodzieżówkami, co moim zdaniem było bardzo fajne, bo poznaliśmy inne osoby przy ognisku, jakieś gry, zabawy. Panie były bardzo miłe, które nas oprowadzały tutaj.
Mieliśmy też nowe przeżycie, ponieważ niektórzy z nas spali w namiocie. Tam właśnie też integrowaliśmy się. No i myślę, że będą to takie wspomnienia, które pozostaną ze mną na bardzo długo.
Dziękujemy opiekunom oczywiście, trzeba to dodać, za to, że nas tutaj zabrali, że mieliśmy taką okazję, przez to dofinansowanie. No gdyby nie oni, no nie byłoby nas tu, nie poznalibyśmy tutaj krajobrazów pięknych innego województwa.
Projekt wpłynął zdecydowanie pozytywnie na wzrost wiedzy w zakresie edukacji, a uatrakcyjnienie formy przekazu poprzez zajęcia praktyczne, warsztaty, gry terenowe oraz wycieczki zwiększyły wrażliwość ekologiczną młodych mieszkańców gminy Sułkowice.
Na realizację projektu jednostka OSP w Sułkowicach otrzymała dofinansowanie w wysokości ponad 44 tysięcy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie. Wkład własny jednostki to 13 tysięcy złotych.
Tu w tym miejscu chciałbym podziękować prezesowi Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie za możliwość dofinansowania tego zadania oraz Urzędowi Miejskiemu w Sułkowicach na czele z panem burmistrzem.
Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.